Praca silnika spalinowego polega na zamianie energii chemicznej na energię cieplną, by w rezultacie uzyskać energię mechaniczną. Energia ta jest uzyskiwana dzięki ruchowi postępowo-zwrotnemu tłoka na ruch obrotowy wału korbowego. Tłokowe silniki spalinowe dzielimy na dwusuwowe, które realizują cykl pracy podczas jednego obrotu wału korbowego, oraz czterosuwowe, które potrzebują dwóch obrotów wału korbowego dla pełnego cyklu pracy.